Dzień dobry, witamy w restauracji rustykalnej Agnieszka Kandarian i Krzysztof Olejnik.
Dzień dobry.
Dzisiaj muszę powiedzieć, że będą placki, placek będzie po węgiersku. Chciałabym powiedzieć, że to będą placki na kartoflach z mięsem, bo tak mówiąc po polsku, po naszemu.
Dokładnie, mówiąc po polsku.
Co mamy dzisiaj tu przygotowane? Starte.
Więc tak, starte ziemniaki, no one są zasypane już mąką, wiadomo, żeby nam nie ściemniały.
Ale poczekaj, jak one są starte, pokażemy.
Na drobniutko.
Starte są na drobniutko, ale co? Mogłyby być równie dobrze starte na takie wiórki, co?
Tak nie za bardzo, bo nie wszystkie gatunki ziemniaków rozpadają się podczas pieczenia. To trzeba wiedzieć po prostu, jaki gatunek ziemniaka,
Aha. Ale ja bym nie chciała, żeby one się rozpadły, żeby były takie wiórki. Te.
ale nie zawsze się skleją. I tu jest właśnie pies pogrzebany w tym.
Aha.
To jest cały megas, jakże ja tak powiem, tych placków właśnie ziemniaczanych.
Boże drogi, masz...
Więc starte ziemniaki zasypane mąką, żeby one ściemniały. Do farszu będzie potrzebne mięso mielone. My tutaj mamy mięso wieprzowe.
Ale też może być do farszu mięso w kawałeczkach i wtedy jest taka forma gulaszu, tak?
Może być też w kawałeczkach. Tak, może być też w kawałeczku. My akurat mamy mięso zmielone. Jako gulasz węgierski, no więc wiadomo, papryka. Cebulka, koncentrat pomidorowy, odrobina żółtego sera, no i jajko do placków ziemniaczanych.
Bo mogłaby być też czerwona fasola, tak?
Mogłaby też być czerwona fasola, ale po prostu no, inwencja twórcza każdego.
Bo ja tutaj dzisiaj jestem z przypadku, bo dzisiaj w tym programie miało mnie nie być, Krzysiu miał być sam, ale jak usłyszałam, że są placki po węgiersku, to szybko przybiegłam, bo tak, żebym mogła później sobie trochę...
No więc jesteśmy razem, tak. A ja się cieszę, bo kto ma mi kto pomóc.
Koleżankę masz. No dobrze.
Tak, dokładnie, jest z kim porozmawiać.
Czyli co robimy?
Dobrze, ja się może wezmę za robienie placków ziemniaczanych, a ciebie, Agnieszko, poprosiłbym pokrojenie cebulki i papryki.
No dobrze. Czyli tak, kroimy to w takie małe cząsteczki, tak?
Tak, w kosteczkę.
W kosteczkę i będziemy później smażyć.
Smażyć, tak. A ja sobie zrobię placki ziemniaczane, ciasto.
No właśnie chyba największy problem dla mnie byłoby z tym ciastem, bo tak jak mówisz, trzeba uważać, żeby nie były za twarde, żeby nie były za miękkie, żeby nie były za luźne, żeby się upiekły i żeby się nie przypaliły.
Tak, no niestety. Za miękkie, dokładnie. Żeby były zjadliwe.
No właśnie, żeby się nie przypaliły, bo przypalone ziemniaki są bardzo gorzkie.
Dokładnie. Bardzo tak. No i niezdrowe przede wszystkim. Więc tak, do ziemniaków i odrobiny mąki dodajemy jajko. Jedno nam tutaj wystarczy.
Wiesz co, gdybyś mi dał tutaj tą patelnię, to będę wrzucała.
Proszę bardzo, zrobimy tak, zamienimy się może.
Tu możesz, bo ona nie jest gorąca.
Jest ciepło, bo jest rozgrzana już.
Jest gorąca?
Tak. <clears throat> Nie, Agnieszko, do tego, do garnka, przepraszam.
W garnku?
Tak, bo patelnię usmażę sobie placuszki.
Aha, to będę...
Tu już jest gorąco, także możesz już wrzucać.
Dobra, to będę już wrzucać. O!
A ja wyrobię ciasto na placki ziemniaczane. Ciasto troszeczkę solimy. Tak do smaku, no wiadomo, każdy ma ten smak inny, więc... No ale żeby takie było w miarę zjadliwe.
Bo możemy zrobić mniej ostre ciasto, a bardziej ostry farsz.
A bardziej ostry farsz. Tak.
Żebym zdążyła. O.
O, tłuszcz jest gorący, paprykę już mamy, to ja wrzucę mięsko, bo to można wszystko razem po kolei wrzucać. Niech nam się smaży już. Mięso mielone, wiadomo, nie potrzebuje aż tak długiej obróbki termicznej, bo no, te kawałeczki są maleńkie, prawda? Więc to też robi się bardzo szybko. Do ciasta dodamy odrobinę czosnku, odrobinę majeranku.
I te placuszki nie za duże, tak? Czy ty będziesz duże robił?
Takie no średniej wielkości zrobimy takie, nie giganty, nie maleńkie. Takie, żeby nam się na pół zwinął.
Bo ty chcesz je zwijać czy przykrywać tym sosem?
Kopertę zrobimy taką z nich.
Aha, no dobrze, zobaczymy, co to będzie.
Możemy zrobić i tak, i tak zresztą, bo sposobów podania tego jest bardzo wiele. Odrobinę mąki, bo mamy trochę za mało. Nie powiedziałem jeszcze Państwu wcześniej, ja tutaj mam z ziemniakami startą jedną cebulę.
Mhm. Żeby był smak bardziej wyraźny tych ziemniaków.
Nie wiem, żeby był smak, tak. Po prostu zapomniałem.
Ładnie nam się to smaży już.
Tak. Jeszcze odrobinę mąki.
Czosnek masz granulowany, tak?
Czosnek mam dzisiaj granulowany, tak. Dosypiemy go też troszeczkę do tego farszu, żeby tak było czuć ładnie, żeby pachniało.
Bardzo fajnie się tutaj to już smaży. Czyli to jest danie bardzo szybkie.
Bardzo szybkie. Danie bardzo szybkie. No mówię, no cała.
I nie wiem, dlaczego ono nazywa się węgierskie, bo placki są tak.
Placki ziemniaczane polskie.
Placki ziemniaczane funkcjonujące w naszej kuchni.
Tak. Mięso mielone też.
Mięso mielone z papryką i z cebulą.
Jak najbardziej.
Można byłoby jeszcze do tych placków dodać coś do koloru, ale no to już zależy od artysty.
Można by coś tutaj...
Co tam kto sobie...
Tak, no my po prostu takie zrobimy. Oczywiście, że tak.
Mógłby być zielony groszek, mogłaby być czerwona fasola.
Mógłby być. Fasola, tak. Papryka może być różnokolorowa, to wtedy bardzo ładnie wygląda. No my akurat mamy dzisiaj tylko czerwoną.
Ale pokazujemy taką wersję uproszczoną, żeby nie robić kłopotu.
Tak, taką bardzo prostą. Dobrze, ciasto mam przygotowane. I podobnie jak ciasto naleśnikowe, nie smażymy na duże ilości tłuszczu, tylko na prawie suchej patelni. Ręczniczkiem kuchennym przecieramy patelnię. Trzeba tylko uważać, żeby się nie poparzyć. Dobra, mamy zrobione. I nakładamy placuszki.
On będzie nam trochę jeździł, dopóki się nie przyklei.
No i to jest, może ja ten garnek zostawię, żeby było widać, co to się dzieje na tej patelni. Ale szkoda jest mi tego ognia. A, choć się zamienimy, czy nie?
Tu gdyby coś... Zamienimy się, możemy się zamienić, tylko wiesz co, ja mam tu większy palnik.
No to dobrze, bardzo dobrze.
Dobra.
Proszę, ja sobie przejdę.
To zamienimy się stronami.
Bo chętnie popatrzę, bo jednak taka prosta sprawa jak pieczenie placków nie jest wcale taka prosta.
Tak prosta, tak. No to też od patelni zależy. My mamy taką...
Żeby ten placek nie był gruby, bo wtedy tej treści w środku jest niepotrzebnie tak dużo.
Tak. Nie, oczywiście niepotrzebnie aż tak dużo.
Fajnie nam się podpieka mięsko już do tego. Słabo ci się smaży? Czy dobry masz ogień?
Nie, teraz sobie troszeczkę go może... No, wystarczy tak. On powoli, żeby się piekł, nie musi aż tak szybko się piec.
Ale żeby był chrupiący.
Żeby był chrupiący.
Ja chcę chrupiący. No, jest okej. I co? I będziesz to zwijał, tak?
Na pół tylko złożymy to, farsz włożymy do środka.
Na pół.
A jak tam nasze mięsko?
Dobrze.
Dobrze.
Bardzo ładnie już perkocze. Dobrze wygląda.
Możemy to teraz trochę opieprzyć, osolić. A, mamy tu.
A majeranek wrzuciłeś?
Nie, też dopiero będziemy dawali wszystkie przyprawy. Nie wiem, Agnieszko, według uznania, proszę.
Majerankujemy.
Troszeczkę czosnku i koncentrat pomidorowy.
Majeranek do placka węgierskiego, do sosu moim zdaniem jest niezbędny, nie?
Oczywiście, że tak. Moim zdaniem też.
Ten zapach musi być.
Tak.
Czyżbyśmy się zgadzali, chociaż w jednej kwestii?
Chociaż w jednej kwestii.
<laughs>
Dobra, przewrócimy teraz placuszek sobie na drugą stronę.
Niestety muszę zdjąć mój aparat.
No to jest właśnie urok smażenia.
No już tak czuć teraz majeranek. Trochę czosnku.
I koncentrat pomidorowy włożymy na końcu, żeby nam to wszystko tak ładnie pachniało pomidorkami.
Na końcu? A, włożyłam teraz, zobaczymy.
Na końcu. Dobra, jeden placuszek już mamy.
Tak to już perko. O, już teraz się robi fajnie.
Chyba jednak można byłoby troszeczkę tłuszczu dołożyć, bo one takie biedne te placuszki są trochę, co? Czy nie?
Nie, bo to jest akurat ten z drugiej strony. Od bardziej od spodu jest podpieczony.
Aha, bardziej jest podpieczony.
Jak złożymy go na pół, to będzie na wierzchu właśnie tą opieczoną skórkę taką ładną widać.
Aha, dobrze. Ile zrobimy tych placuszków?
No, ze 4 sztuki nam pewnie wyjdą.
No dobrze. Akurat sosiku też mamy. Sosik już super wygląda.
Tak. Tak, bardzo ładnie.
Widać, nie widać. I ten sosik jest najlepszy, bo on nie ma żadnego, tylko jest granulowany
Czosnek.
czosnek. No ale to... Natomiast tu nie ma żadnych takich dziwadeł typu jakiś sztuczny sos, proszek.
Tak, dokładnie.
To jest po prostu mięso, warzywa, koncentrat pomidorowy. Równie dobrze moglibyśmy też tego pomidora.
Pomidora dołożyć. Tak, tyle, żebyśmy musieli go dłużej przesmażyć.
Nawet choć dokroimy trochę, żeby coś tam się działo w tym sosie. Mhm. Nie, pomidor nam się rozpadnie.
Tak, no mówię, żeby tylko nie za dużo, żeby sosu za dużo nie było.
No, obierzemy, tak, bo...
Ale pomidory o tej porze roku już są z pola, więc są takie ładne, mięsiste.
Mhm.
Tu, Agnieszko.
Chociaż nawet możemy tego pomidora pokroić na wierzch. Właśnie, zostawmy go.
Można pokroić na wierzch. Dobrze.
A po co ci jajko jest potrzebne?
Nie, ja używałem jajko do placków ziemniaczanych, ale po prostu zostało, żeby za dużo nie było.
Aha, zostało ci jedno. Myślałam, że jeszcze O, widzisz, ten jest fajny. Placuszek. A, sosik super już się robi. Sobie zobaczę ten sosik.
Tak, posmakuj. Co mu potrzeba dodać jeszcze?
Kawałeczek. Trochę gorąco.
Trochę gorący.
Trzeba go wystudzić. No i mamy danie w 10 minut.
No, nawet nie będzie 15. Ale bardzo szybko.
Czyli dłużej to jest danie typu dłużej jemy niż przygotowujemy.
Niż przygotowujemy.
<laughs>
Tak, to się zgadza.
No, jedynie starcie ziemniaków, ale to można...
To można.
Zobaczymy. Soli.
Soli. Poczekaj, pieprz czy sól? Pieprz.
Dużo soli. I pieprzu trochę też.
Nam się skończyła sól.
Taką masz lichą tą solniczkę. Dobrze. Właściwie sosik mamy już gotowy.
Gotowy, tak. Można go już zdjąć z źródła ciepła. Ja zaraz usmażę jeszcze jednego placuszka. Będziemy mogli robić. Zrobimy na dwa sposoby może te placuszki, co?
No, jak chcesz, ty jesteś dzisiaj szefem.
To może zrobimy dwa takie zwijane, a dwa...
To ja przejdę sobie tam.
Dobrze.
To kończ, a ja już daj mi talerz.
Tak. Tu będziesz miał, Agnieszko, taki jeden większy.
Mhm.
O.
Ja go sobie zawinę, tak?
Zawiniesz, tak. Już podaję ci.
Jak on jest wypieczony? Może w tą stronę. Sosik, tak. Sosik może być pikantny do tego.
Tak, no do placków może być taki ostrawy ten sosik.
Fajna rzecz. Okay. I teraz do tego nam ładnie pasuje pomidorek na wierzch.
Tak.
I co, tak?
Tak, w ten sposób.
Zostawiamy.
Oczywiście, że tak.
Pomidorek. Piękne są już teraz pomidory.
Tak, o tej porze roku są.
Może wymyślimy jakieś leczo w następnym odcinku.
Możemy wymyślić, oczywiście. Ja sobie przygotuję też talerz.
Tak pachnące te pomidorki są. Mamy tutaj trochę kłopoty tak, z miejscem, dlatego kroję tak, jak nie powinnam, ale czasami można zaszaleć.
Z miejscem dzisiaj, ale zmieścimy się. Oczywiście, że tak.
Tu dziś mało miejsca. Takie pomidory, super. Chcesz?
Bardzo ładne. Ja też poproszę.
Ogórek, a może też się tutaj oprę.
Tak, warzywa jak najbardziej pasują do tego. Wiadomo, w środku jest mięso. Dodatek skrobiowy to jest nasz placek. Jeszcze może chwileczkę.
A ser?
Ser zrobimy do tych takich placków na wierzchu, jak będziemy mieli. Mamy zamknięte, będziemy mieli otwarte placki.
Aha, dobrze.
To do tych otwartych zrobimy.
Dobrze, czyli to mamy już gotowe.
Tak, tu masz, Agnieszko, nie wiem, jeszcze możesz sobie jeden zwinąć, bo ten jest też taki ładny, duży do zwinięcia.
Na jeden talerz.
Może być na jeden talerz. A ja teraz zrobię... O, poproszę ten jeden placuszek. Ja zrobię trochę inaczej. Aha, to weź najpierw sobie, możesz nałożyć farsz, a ja sobie ukroję kawałek sera.
Czyli nam wychodzi taka mega porcja.
Mega porcja, tak. Na placek teraz w tej drugiej wersji kładziemy go z powrotem na chwilę na patelnię. Na to położymy żółty ser.
No, twoje kombinacje z serem się bardzo widzom podobały. Ostatnio ten smażony ser.
Tak?
Tak.
Moim zdaniem ser pasuje do wszystkiego. Jak ktoś lubi oczywiście, no chyba że ktoś nie lubi. O, i teraz odrobinę farszu na to nałożymy. I to nam się wszystko ładnie zapiecze. Wcale nie używając piekarnika zresztą.
Mhm.
Bo ser praktycznie potrzebuje chwilę tylko ciepła, żeby się nam rozpuścił.
No, tutaj mamy taką porcję dla drwala.
Tak. No tak, placki ziemniaczane są takie bardzo syte, bardzo pożywne, no wiadomo, jest to takie danie dla głodomora, jak ja to mówię.
Dla głodomora. No tak, ale takie obiadowe, szybkie, ale możemy też zrobić tak, ale jak ładnie się ułożył, dekoruje, to może to być także danie dla gości.
Oczywiście, że tak. Proste. Oczywiście, że tak.
A teraz czekamy. O, już nam się topi ser. Już nam się powoli topi ser.
Topi się. Jeszcze moment i zaraz będzie dobry.
Czekamy, czekamy, czekamy. Minutka.
Jeszcze chwileczkę.
Fajnie wtedy ten placek jeszcze się dodatkowo podpiecze od spodu.
Podpiecze, tak. On taki jest, nie przypali się, bo wiadomo, no jest w farszu.
Mhm. A tu coś ci spadło, tak?
Kawałeczek mięska, ale to gdzieś tam zaraz.
O, mięsko też się przypiekło. Tak, to jest minutka i już ten ser się topi. No tak, ale to jeszcze wtedy jest takie danie z tym serem bardziej ciężkie.
Bardziej ciężkie, tak, no to już takie zdanie bardziej ciężkie, wiadomo, ser.
To już dla wytrawnego żarłoka jest takie danie z serem.
Tak, wtedy tak.
No i zaraz.
No myślę, że już, bo nam serek spływa.
Mhm.
Już zrobił się miękki. Ja sobie muszę pomóc niestety ręką teraz. Z tej i z tej strony.
Hop. Chcesz ogórka do tego?
Tak, poproszę.
Do koloru.
Do koloru możemy dołożyć kawałek zielonego i wyjdzie nam kwiatek. I tak przygotowane danie. Krótko, szybko i bardzo pożywnie.
Czyli placek z sosem wieprzowym, węgierskim, może być i węgierskim, niech będzie z sosem węgierskim w restauracji rustykalnej.
Tak. Nazywany. Niech będzie węgierskim.
Zapraszamy do kolejnych odcinków. Agnieszka Kandarian i Krzysztof Olejnik.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Do widzenia.